No i tutaj doktor Irena Eris pojechała po bandzie, pojechała po całości, tworząc tą najnowszą, przełomową technologicznie serię kosmetyków 10 Peptide od Lirene. Dostępna w Hebe, w cenach dostępnych dla każdego konsumenta. W przypadku tego produktu nie płacicie za żenujący PR i za zwrot wynagrodzeń osób promujących dane kosmetyki i kolosalne pieniądze. Ten produkt nie jest reklamowany w płatnych współpracach i ma uczciwą, rozsądną cenę dla każdego konsumenta. Jest to serum z 10 peptydami, które bardzo intensywnie działa przeciwzmarszczkowo, stymuluje syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, jak i również fibroblastów. Świetnie się łączy również z tripeptydem miedziowym. Dlaczego? Ponieważ on sam zawiera pochodną tripeptydu miedziowego. Dodatkowo może być stosowane pod oczy. Formuła jest emulsyjna, pozostawia efekt silk skin na skórze, jedwabistego wykończenia. Efekty działania tego serum są długoterminowe. Skóra jest rozświetlona, nawilżona, odżywiona. Hit dostępny w Hebe na dzień, na noc. Polecam.